System kaucyjny został wdrożony. Wszyscy możemy powiedzieć, że on zaczął działać od 1 października bieżącego roku. Przygotowania, przynajmniej po stronie naszej, Lidl Polska, trwały już od kilku lat. Od 1 kwietnia tego roku mamy we wszystkich sklepach nasze urządzenia, automaty, gdzie klienci mogą dzisiaj przynosić te puste opakowania. Na początku dawaliśmy taką zachętę w postaci rabatu 5 groszy za każde opakowanie na robienie zakupów też w naszej sieci. Od maja zmieniliśmy tą ofertę i jest 10 groszy za każde opakowanie i dzisiaj oczywiście klienci mogą przynosić wszystkie opakowania PET i puszkę, które mają kaucję, czyli ponieśli wcześniej opłatę kaucyjną, tak żeby odzyskać te koszty, a opakowania, które nie mają opłaty kaucyjnej, dalej oferujemy naszym klientom 10 groszy. Także ze wszystkimi opakowaniami można przychodzić do naszej sieci. Jako Lidl Polska rozpoczęliśmy już od wiosny tego roku kampanię edukacyjną, gdzie edukujemy klientów w Polsce, w jaki sposób postępuje się z opakowaniami jednorazowymi, przede wszystkim opakowania PET i puszki, gdzie zachęcamy do przetestowania naszych urządzeń w sklepach i do zwracania tych opakowań, promując oczywiście dodatkowo rabatem na zakupy. Także ta wiedza wśród klientów jest coraz większa.